Z nami Marcin Wanat, zawodnik Raf-Mix Strażaka Człuchowo. Po pierwszym meczu w pierwszej lidze zespół Gresty, waszym przeciwnikiem, wynik trzy do jednego. Wybrany zostałeś zawodnikiem meczu, brameczka i asysta. Jakiś tutaj komentarz co do samego spotkania?
No, cieszy zwycięstwo na pewno trzy jeden. Pierwszy mecz w pierwszej lidze, wiadomo, teraz będą zespoły coraz już to y, lepsze. Trzeba się jednak y, bardziej przygotowywać do tych mentalnie meczy. Będzie walka, walka i walka do upadłego, jak było widać. Y, no, przeciwnik naprawdę nie zostawił, pozostawił na, na mnie naprawdę du- duże wrażenie. Walczyli do końca, biegali dużo. Bramka, asysta, cieszy, oczywiście zespół pomógł. No i cieszy wygrana. Oczywiście brakowało jednego zawodnika, nam dzisiaj Marcina Zużydło, ale cieszy i, i zwycięstwo bez niego oczywiście.
Podczas meczu zauważyłem, no, że wiele razy leżałeś na, na, tutaj na płycie boiska, no, wiele razy byłeś poniewierany przez zawodników Gresty.
Jakbym to mógł powiedzieć, przyzwyczaiłem się do tego trochę. No mówię, no to jest walka, no to jednak jest walka, trzeba walczyć o piłkę, no i dlatego tak czasami jest, że się leży na boisku wiele razy i... No ale trzeba mieć serce i walczyć do końca oczywiście.
Tutaj wspomniałeś o braku Marcina Zużydły w dzisiejszym spotkaniu.
Tak.
Zarówno on, jak i, i ty no, walczycie w klasyfikacjach indywidualnych. Zarówno jest to klasyfikacja kanadyjska, bramki i asysty. Jesteście w ścisłej czołówce tych klasyfikacji. No na pewno też tutaj marzycie o zajęciu jakichś wyższych pozycji w tych klasyfikacjach.
Myślę, że klasyfikację odkładamy na bok, liczy się zwycięstwo drużyny w całych yy, zawodach, czyli całej lidze Stalex Liga. A jak do tego dojdzie jakieś zwycięstwo w klasyfikacji indywidualnej, to oczywiście będzie cieszyło, bo to sponsora ucieszymy i oczywiście siebie. No i strzelamy, asystujemy sobie, podajemy, żeby cały zespół strzelał i wygrywał mecze. Nie?
Przed wami pozostałe sześć spotkań, także życzę tylko powodzenia i kolejnych wygranych.
Nie dziękuję.